Moich widzów. Na razie jeszcze nikogo nie ma. Na dzisiejszej i pierwszej transmisji na żywo. Postaram się, żeby zapis z live'a był dostępny. Znajdujemy się aktualnie w Kołobrzegu na przejeździe kolejowym przy ulicy Reymonta, jak i również Solnej. Jesteśmy około 7-6 minut przed czasem. A to dlatego, że mam duży procent w telefonie i powinno starczyć. Siema, 998 Mirków. Proszę bardzo, widzę, że już się zbieracie, już 5 osób jest. Przelot będzie około godziny 19. Witaj również, witam wszystkich. Dopiero teraz widzę, że wchodzicie. Przelot ma być około godziny 19:07. Myślę, że zamkną przejazd, nie wiem, z 3-4 minuty wcześniej. Przed chwilą były manewry SM42, ale niestety nie udało mi się tego nagrać. Witam, witam wszystkim. Czytam teraz wasz top chat. Kiedy coś z pożarnictwa? No, kiedy coś z pożarnictwa? Wrócę do Elbląga jutro. Jutro wrócę do Elbląga, tak jak mówiłem, około godziny 18, także raczej jutro już nic nie nagram. Więc z pożarnictwa, nie wiem, mam w każdym razie filmy na plusa, czyli na plusie coś się pojawi kolejowego. Teraz nagrywam w pionie. Czytam ten top chat. Witam Elbląski MK. Też jest, widzę. Czy będzie zapis? Myślę, że będzie. No, ładnie, ładnie. Witaj Kowint również. Czekamy na przelocik. Witam i o zdrowie pytam. No ja też pytam o zdrowie, Kowint. Warszowicki MK również witam. No jakaś sytuacja ciekawa. A tutaj to codzienność. Przepraszam, że ten live może być takiej słabej jakości, ale to jest pierwszy. No i proszę bardzo, spełniło się. Miał być live z Kołobrzegu i jest live z Kołobrzegu. Przejdziemy się w sumie, bo nie będę tutaj tak stał i ciągle gadał, bo to tak troszeczkę bez sensu. Proszę bardzo, to jest przejście takie. Będzie jechać ta hybryda.
Stąd pewnie zaraz pojedzie jakiś pociąg, będzie podstawiona lokomotywa do TLK Ustronie. Tutaj mamy również N57ALD. Tam stoi. Tam są KLD 40 czy KLD 4103. Zależy gdzie. Tutaj jest KLD 40, proszę bardzo, na tym przejściu, a na tamtym drugim jest 4103. Także jest ciekawie, tutaj trzeba uważać, żeby w żadną kupę nie wdepnąć, bo to jest moja taka miejscówka do kręcenia w Kołobrzegu. Czy pokażę kilometraże? Dobrze, spoko. Sprawdźmy, czy na tej rogatce jest kilometraż. Jest. Kilometraż tego przejścia to 42 712 tego przejazdu, a tamtego przejścia już idę pokazać. Do przelotu zostało... A myślę, że tak za 4 minutki będą zamykać. Będzie zamykał pan albo pani z tamtej takiej przerośniętej trochę nastawni i budki dróżnika. A tego przejścia kilometraż to 42 692. 10 osób, całkiem dobry wynik. Przejdziemy się jeszcze raz na tamtą stronę, tylko że tym razem pokażę tamten przejazd. Siema Anti 2. Ten przejazd to są w zasadzie dwa przejazdy, widać to na mapie bezpiecznego przejazdu, że to jest jeden przejazd, a to jest drugi przejazd. Czym nagrywane? Telefonem czy kamerą? No, COVID. No telefonem, no bo niestety nie mam kamery z Wi-Fi. Jeżeli ktoś wie, jak połączyć taką kamerę, ewentualnie synchronizować ją z YouTube'em czy coś w tym stylu, to może napisać. Proszę bardzo, to jest, tak jak już mówiłem, tutaj jest jeden przejazd na głównej drodze, a tutaj jest skręca ulica w Jagiellońską. Siema wszystkim. Dzień dobry, prezentacja przejazdów kolejowych 1, 2. Tutaj mamy właśnie ten jeden, tutaj są same dwudrągi, z czego tutaj jeden zamyka całą jezdnię. Te kategorie E zamykane przez dróżnika? Tak, są zamykane wszystkie z tej oto budki czy nastawni. Nie wiem, czy są w niej jakieś urządzenia, ale zapewne zaraz się dowiem. Czy pokażę twarz kiedyś? No kiedyś na pewno pokażę. Zastanawiałem się, czy by nie pokazać już jej w tym filmie informacyjnym o tym, że będzie live.
Przez dróżnika zamykane. No, elbląski MK już widzę, że mnie wyręcza. Ciekaw jestem w sumie, jakie jest opóźnienie na tym live'ie. Musiałbym zobaczyć. Nie no, ładnie tu jest. Kołobrzeg to jest takie dla mnie idealne miejsce do nagrywania. Przejdziemy się może jeszcze, która jest godzina? 19:01. Za 6 minut będzie pociąg wyjeżdżał, czyli tak za około 2-3 powinni zamknąć. Będziemy słyszeć taki charakterystyczny dzwonek. Nie za bardzo niestety widzę, co tam piszecie. Sprawdźmy, ile mi procent było. Tutaj mamy takie lokomotywy. Kręciłem kiedyś taki film Kołobrzeski Tabor. Niestety szybko mi procenty ubywają. O! Słychać charakterystyczny dźwięk. Szybko mi niestety, tak jak już mówię, procenty. Fajny wóz. No fajny, fajny. Mam do was jeszcze takie pytanie przed przelotem. Kręcić przelot z tej strony czy z tamtej strony? Jeżeli chcecie, żeby z tej, to napiszcie 1, a jeżeli chcecie, żeby z tamtej, to napiszcie 2. Zrobimy tak. No właśnie, widzę, że tutaj pan Claudem mnie wyręcza, bo też chciałem to powiedzieć. 2, dobrze, mamy pierwszy głos, czyli póki co 2-1. No na razie mamy remis. No, 2. Na razie dwójek jest więcej, więc idziemy na razie na tę stronę. 2, 2, 2, no kolejne dwójki. No to nie ma bata. Głosowania, idziemy na tę stronę. Z tej strony jest również nagrany film poprawkowy. Dobrze, tutaj mamy zresztą więcej rogatek nawet. Siemano, Karol Żurawski, Anti 2, 1, przejazd był z tamtej strony. No niestety dwójka wygrała. Oj, procenty mi szybko zlatują, ale wystarczy. Która jest godzina? No 19:03, 4. Mówię, będą zamykać już praktycznie, więc już tylko czekam na... Nie wiem, czy pokazywałem, co będzie jechało. Będzie jechać tamta hybryda. Nie wiem, czy będzie ją teraz widać. No tak nie za bardzo. Podlecę tam na szybko. Od razu mówię, że po przelocie muszę kończyć live'a. Dalej tej hybrydy nie widać, no żeż nic nigdy nie może pójść zgodnie z planem. Stąd będzie ją dopiero widać. Ta hybryda będzie jechać.
Są już tutaj hybrydowe pociągi. A ty gdzie jesteś? No w Kołobrzegu oczywiście. O, dobrze, ustawimy się. Mam nadzieję, że nie ma dużego opóźnienia. Niestety trochę pod słońce. Jest! Zaraz podejdziemy do KLD 40. Słychać KLD 40 z ulicy Portowej, która jest tam. Nie wiem, czy widać od niej drągi, bo mam ściemniony ekran na maksa. Ale u mnie widać, że się właśnie zamykają. Ja widzę. Ile mam procent? Dobra, na luzie. Kolejny dzwonek z nastawni. O! Co my tu mamy? GSDPK 300 Be Like. 4003 sobie ładnie bimba. Jak dobrze, że przyszedłem na tą stronę, bo możemy zobaczyć takie coś. Jedna żarówka przepalona, jak zawsze. Często tak się dzieje w Białym Dunajcu. Dać moderatora Elbląskiemu i Kowindowi. No, potem dam moderatora, teraz nie ma za bardzo czasu. Jak skończę tego live'a, to pomyślimy. I proszę bardzo. Słowo się rzekło. Miał być live 2 lata temu. Jest 2 lata później. Jedzie ta hybryda, czy nie? Daj mam 10 osób. Daj kilometr tego przejścia. Zaraz zgłoszenie napiszę. To jest przejście od razu przy stacji. Już po przelocie dam kilometr tego przejścia. Chodzi o to przejście. Jest przepalona jedna żarówka. Trzeba naprawdę uważać, żeby w kupę nie wdepnąć. I jak tam moje procenty? 33%. Dobra, na luzie. Czy bym dał rogatki na tym przejściu? Nie, bo jest klimat.
Tam taki bombardier na ulicy Warzelniczej jest już również zamknięty. Szkoda, że nie zdążyłem na manewry Stony. Jedzie. Machamy. Może R-pusy jedenusy będą ostre. Uwaga, będzie gorąco. Żeby zawału nie dostać. Oj nie, dał RP1. 69%, panie Elbląski, no śmiesznie. A czy nagram przejazd koło Podczela, skoro już tam jestem? No niestety nie zdążę, bo jutro wyjeżdżam. Tam już niestety jest Thales i wszystko ucichło. Już, panie Elbląski MK, idę ci podać kilometraż tego przejścia. A ja teraz mam 31%. Niestety jak się live'a kręci, to dużo procent schodzi. Panie Elbląski MK, przejazd kolejowy znajduje się na linii kolejowej numer 402, a tak dokładnie na 42 kilometrze i 692 metrze tej oto linii kolejowej. Teraz sobie możesz zatrzymać i sobie ten kilometraż zgapić, jeżeli go dobrze widać. Dobrze, ja sobie już się będę oddalał w kierunku mojego apartamentu i ostatnim lukiem na przejazd zaraz zakończymy naszą transmisję. 10 osób dalej, także już jest koniec. Już jest koniec, już możecie powoli wychodzić. Ewentualnie ci, którzy mają jeszcze jakieś pytanie, mogą zostać. Bo ja już zmierzam w kierunku mojego apartamentu, bo jeszcze czeka mnie spacer bardzo długi dzisiaj na Podczele. I przy okazji Mati, tam jest Monat z KSP7M, proszę bardzo. O, jeszcze tutaj przy okazji pokażę taki przejazd już na Reymonta koło takiej restauracji Fiszka Fiszka.
Podejdę tam w sumie. Podbiegnę. Zwyczajna taka kategoria D, tylko że tutaj wychodzi pan z pociągu i... Czy przyjadę do Warszowic? No, jak będzie okazja, to z chęcią zajadę. Zwrotnica 47 stacji Kołobrzeg, Rybitwa tam siedzi, czeka na pokarm. Te tory nawet są w dobrym stanie, one prowadzą do portu w Kołobrzegu. Czy specjalnie jechałeś do Kołobrzegu, żeby nagrać ten live? Nie, nie specjalnie. Przyjechałem tutaj na czerwcówkę i przy okazji przypomniałem sobie, że przecież miał być live. Kiedy Zgorzelec? Nie wiem, jeżeli się uda pojechać z Zielonej Góry do Zgorzelca, to pojadę, a jeżeli nie, to trudno. Dalej. Są czynne. No są. Ostatnio tutaj jechał pociąg Turkolu. Jeździły tutaj do portu. A gdzie będziesz na następnym wyjeździe? Na następnym wyjeździe będę w Hajnówce albo w Hajnówka, Zielona Góra, Świnoujście. To są takie trzy rzeczy, w których będę praktycznie na 100%. <clears throat> Przepraszam, ale jeszcze jest jedna taka rzecz. Możecie mi proponować rzeczy, które są od Elbląga oddalone maksymalnie tak 100 km. Bo jeżeli są w promieniu 100 km, to jest szansa, że mogę tam pojechać pociągiem na przykład z Kowindem. I to jest fajne. Także dobrze, ja już będę ten live kończył, bo tutaj coraz więcej przepisów łamię, dlatego ja już kończę. Do usłyszenia na innym live'ie.